Siema! Wszyscy lubimy historię, gdzie Dawid pokonuje Goliata, gdzie ktoś, kogo skazujemy na pożarcie, nagle okazuje się, że jest w stanie walczyć jak równy z równym, a na koniec wygrać z wyżej notowanym rywalem. I wcale nie będzie to opowieść o meczu ćwierćfinału Pucharu Anglii, a będzie to opowieść o partii Aleksandry Botez, która mierzyła się z mistrzem międzynarodowym Carstenem Janem na turnieju w Islandii. Był to turniej, jest to oczywiście turniej szachów klasycznych, zawodnicy mają półtora godziny na partię, no i oczywiście raczej nikt nie spodziewał się, że Aleksandra Botez z zawodnikiem, który ma ponad trzysta rankingu więcej, da sobie radę. Natomiast ta sama cała partia była mega ciekawa, mieliśmy tutaj dwa genialne posunięcia, wydawało się, że Aleksandra Botez sobie nie poradzi, natomiast zakończenie pokazało, że może być inaczej. Także zachęcam do oglądania, a my już przechodzimy do partii. Dodam jedynie, że bardzo fajnie jest oglądać partie właśnie zawodników z mojego poziomu, bo dzięki takim partiom ja zdaję sobie sprawę z tego, jak słabo my gramy. W sensie, że to nie jest tak, że zawodnicy nas ogrywają i nie popełniają błędów, tylko osoby nawet o rankingu dwa tysiące trzysta czy dwa tysiące czterysta popełniają masę błędów i między innymi dlatego też chcę wam tę partię pokazać, ponieważ nastąpiło tutaj E cztery, E sześć, D cztery, D pięć, czyli partia czy obrona francuska, no i tutaj skoczek C trzy. Tak jak wam wspominałem wielokrotnie, ponieważ ja sam grywam obronę francuską, czarne tutaj mają kilka możliwości, można zagrać goniec B cztery, można zagrać skoczek F sześć, można zagrać C pięć, można zagrać goniec E siedem, masa możliwości. Natomiast Aleksandra zdecydowała się zagrać ruch skoczek F sześć, ruch, który jest uznawany za taki wariant klasyczny, pięćdziesiąt lat temu wiele osób tylko tak grało. Nastąpiło tutaj goniec G pięć, no i znowu czarne mogą zagrać na spokojnie, natomiast Aleksandra Botez zdecydowała się zagrać ruch goniec B cztery, co w ogóle wygląda trochę, jakby to była podstawka figury, ponieważ białe mogą zagrać E pięć, no i jest tutaj związanie i wydaje się, że nie ma co zrobić. Natomiast to jest oczywiście wariant, ponieważ gramy sobie H sześć i teraz jak goniec odejdzie na H cztery, to gramy tutaj, tutaj. Możemy sobie zbić, zbić, ustawić skoczka na E cztery, jak będzie trzeba, to zbijemy na G trzy i wszystko jest spoko. Dlatego białe zagrały ruch goniec D dwa. Nastąpiło tutaj bicie, białe odbiły pionkiem, nastąpiło skoczek E cztery i goniec sobie wrócił na C jeden. I biorąc pod uwagę, że białe mają tutaj godzinę trzydzieści minut i pięćdziesiąt pięć sekund, to domyślam się, że jest to jakiś wariant. Domyślam się, że po ruchu skoczek C trzy prawdopodobnie ruchy typu hetman G cztery są bardzo nieprzyjemne dla koloru czarnego. Dlatego Aleksandra Botez podumała, podumała i zdecydowała się zagrać ruch C pięć, czyli kontratakuje w centrum. Nastąpiło więc skoczek E dwa, żeby tego pionka nigdy nie stracić. Czarne zagrały skoczek C sześć i teraz dzieje się znowu coś mega ciekawego, a mianowicie białe grają F trzy, skoczek wrócił, H cztery, I skoczek wraca na H siedem. I zobaczcie, jak dziwnie wygląda ten debiut. Znaczy, gdy oglądamy partię, nie wiem, Carlsena z Caruaną, no to widzimy E cztery, E pięć, idziemy sobie spać, no i za trzy godziny wstajemy i okazuje się, że był remis. A tutaj zawodnicy już rozkminiają od początku. Ten goniec przebył taką drogę. Goniec na G pięć, goniec D dwa i wrócił na swoje miejsce. Skoczek poszedł stąd tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. To jest bardzo fajne, no i to są jakieś warianty, których, no mówię, ja nie znam, nie wiem, czy to jest teoria. Także nastąpiło tutaj goniec A trzy, hetman poszedł na C siedem, no i zauważcie, że białe nie bardzo mogą tak zbić, ponieważ stracą pionka na E pięć, nie mogą też za bardzo zbić gońcem, ponieważ po ruchu skoczek E pięć, bicie, bicie, pionki koloru białego są po prostu słabe. Dlatego białe zagrały F cztery. No i faktycznie prawda jest taka, że białe mają tutaj przewagę. To znaczy komputer nie jest jakoś super przekonany, mówi, że to jest plus zero przecinek trzydzieści dziewięć, ale z takiego ludzkiego punktu widzenia czarnymi zawsze tego typu pozycje gra się źle, czy gra się trochę nieprzyjemnie, ponieważ z gońcem na C osiem są kłopoty i tej presji po tej przekątnej jest bardzo dużo. Także nastąpiło tutaj B sześć, czyli obrona pionka, hetman poszedł na D trzy, no i teraz skoczek wchodzi na A pięć, żeby tego skoczka ustawić na C cztery i cały czas wywierać presję. Białe zdecydowały się zagrać hetmanem na G trzy, no i czarne nie chciały tutaj robić roszady, ponieważ prawdopodobnie nie chciały, żeby goniec strzelał potencjalnie w tę wieżę, dlatego zagrała Aleksandra Botez G sześć, nastąpiło bicie, bicie, hetman wrócił na E trzy. Teraz zauważcie, że to nie są do końca widełki, ponieważ hetman po prostu sobie to zbije, dlatego nastąpiło skoczek B siedem z obroną tego pionka i teraz C cztery, D cztery, no i hetman wrócił sobie na F trzy, żeby kontrolować tę przekątną. No i tutaj czarne muszą już podjąć jakąś konkretną decyzję, ponieważ no, białe mogą mieć tutaj jakąś przewagę. Białe powinny dążyć do ruchu C trzy i czarne muszą tutaj reagować w jakiś sposób i faktycznie Aleksandra Botez zagrała bardzo dobrze i zagrała dość szybko. Zwróćcie też uwagę, co się stało z czasem przeciwnika. Przeciwnik stracił właściwie w tym momencie prawie godzinę, żeby zagrać ruch hetman D trzy. E, ale okej, bo cofnąłem się trochę za bardzo, więc nastąpiło tutaj C cztery, D cztery, gonie, hetman sobie wrócił i teraz bardzo fajny manewr ze strony Aleksandry Botez, a mianowicie goniec poszedł najpierw na D siedem, po to, żeby ustawić się na C sześć. I białe nie zdążają z ruchem C trzy. Być może ruch wcześniej trzeba było zagrać właśnie to C trzy i potem hetmana ustawić na D trzy. Natomiast w tej sytuacji, jak hetman stanie na D trzy, to jeżeli czarne nie zareagują, to białe zagrają C trzy i dalej rozwalają to silne centrum. Ale czarne mogą tutaj zagrać bardzo silną, długą roszadę i do tego momentu praktycznie Aleksandra Botez gra świetną partię. To znaczy, jeżeli sprawdzilibyście sobie z komputerem i sprawdzali pierwszą czy drugą linię silnika, to cały czas Aleksandra Botez wykonuje najlepsze posunięcia.
Także szacun. Nastąpiło goniec E dwa i Aleksandra Botez po prostu wzięła sobie pionka. A co ciekawe, ideą przeciwnika nie było to, żeby tą wieżą sobie odejść, tylko ideą przeciwnika było to, żeby zagrać król na F dwa, no i teraz czarne bezkarnie mogą zbić tę wieżę. Ale prawda jest taka, że trudno jest się na taki ruch zdecydować. Gdy już jesteśmy na pewnym poziomie, to jesteśmy w stanie rozkminić, że jak zagramy tutaj, przeciwnik to zbije, to w pewnym momencie, prawdopodobnie już w kolejnym ruchu, białe zagrają goniec F trzy i będą kontrolować wszystkie białe pola na tej przekątnej. I będzie się to grało czarnymi po prostu ciężko. Komputer się tego nie boi. Komputer nie ma takich dylematów szachowych, że wiecie, no przeciwnik zdobędzie wszystkie białe pola w pozycji, natomiast z ludzkiego punktu widzenia jest to ciężkie do grania, dlatego Aleksandra Botez po prostu wróciła sobie gońcem. Nie chciała zdobywać więcej materiałów, zdobyła pionka, no i stwierdziła, że wszystko będzie spoko. Natomiast białe teraz znowu mają dość prosty plan, a mianowicie potencjalnie, jeżeli będzie trzeba, to będą chciały atakować. Dlatego zdecydowały się najpierw zagrać goniec F trzy, żeby potencjalnie wymienić gońce. Teraz nastąpiło F pięć. Zauważcie, że bicie w przelocie nigdy nie jest sensowne, ponieważ czarne będą mogły zbić na F cztery i goniec jest związany, dlatego wieża poszła na B jeden. No i teraz czarne muszą podjąć decyzję. I co ciekawe, czarne mają tylko jedno posunięcie, które sprawia, że będą one miały przewagę. Wszystkie inne posunięcia sprawią, że będzie ciężko. I jest to bardzo trudny ruch do znalezienia. Możecie zapauzować filmik, natomiast nie podejdźcie do tego w taki sposób, że tutaj jest jakiś kombos, tylko jak można poprawić naszą pozycję. Co jest w naszej pozycji złego? No i jeżeli pomyślicie od tej strony, to dość szybko zdacie sobie sprawę z tego, że o ile nasz goniec jest spoko, nasz skoczek jest tutaj spoko, bo broni, nasz hetman jest ok, wieża jest fajna, nawet ta wieża coś może potencjalnie po linii H robić, tak nasz skoczek jest po prostu słaby. I trzeba było zagrać skoczek F osiem, żeby ten skoczek poszedł na D siedem i jeszcze ewentualnie wszedł na B sześć i atakował tego pionka, no i jeszcze przesłaniał linię. Natomiast Aleksandra Botez podeszła do tego od złej strony i zdecydowała się zagrać posunięcie G pięć. No i jak widzicie, komputer nie jest fanem tego posunięcia, ponieważ następuje tutaj bicie. Czarne stwierdziły, że zbiją. Nastąpiło odbicie, no i teraz H bije na G pięć. I prawdopodobnie Aleksandra stwierdziła, że jeżeli przeciwnik to zbije, no to fajnie, bo zbijemy na G pięć, potem potencjalnie zbijemy tutaj i ten król będzie bardzo osłabiony. Natomiast to, czego prawdopodobnie Aleksandra Botez nie doceniła, to to, że białe tutaj mogą zagrać ruch wieża H sześć, no i nagle ta wieża wchodzi do gry. Atakuje słabego pionka, te figury zaraz się będą przestawiały na drugie skrzydło i presji jest bardzo dużo. A nigdy teraz już nie mamy ruchu skoczek F osiem, żeby tego pionka bronić, no bo podstawilibyśmy wieżę. Dlatego yy, czarne zdecydowały się zbić na F cztery, no i gdyby nie następny ruch koloru białego, to pozycja białego jest bardzo zła. Ale to był cały plan pana Jana, ponieważ pan Jan prawdopodobnie już z daleka widział, że jak ustawi wieżę na H sześć, to ona będzie mogła potencjalnie działać po szóstej linii. I następuje pierwsze z dwóch genialnych posunięć z rzędu, ponieważ białe decydują się święcić swojego skoczka i okazuje się, że nie bardzo możemy to zbić, ponieważ po ruchu wieża C sześć tracimy hetmana, no i nasz, nasz król jest po prostu w bardzo złej sytuacji. Dlatego czarne tutaj musiały kombinować. Skoczek poszedł na G pięć. I teraz znowu białe mają jeden jedyny ruch, który im ratuje partię. I tym ruchem jest poświęcenie swojego hetmana. Jest to takie poświęcenie trochę szemrane, ponieważ po odbiciu oczywiście białe mają ruch skoczek D sześć, no i okazuje się, że jak nastąpi bicie, to my zbijemy tutaj, zdobywamy wieżę, zdobędziemy drugą wieżę, zdobędziemy hetmana, pozycja jest wygrana. Dlatego nastąpiło król C siedem, bicie, król C sześć, łobudubu, łobudubu. No i gdy kurz opadł, warto jest się zastanowić, co tutaj się w ogóle stało. No i jeżeli policzymy sobie materiał, to czarne mają cztery pionki, skoczka i wieżę, a białe mają cztery pionki, skoczka, gońca i wieżę. Czyli białe mają całą figurę więcej. Więc dlaczego ten filmik nazywa się, czy, czy jest opowieścią o wygranej Dawida z Goliatem, skoro tutaj Aleksandra Botez ma całą figurę mniej? Bo jakoś tak wyszło po tych wszystkich wymianach, że teraz ten król jest w niebezpieczeństwie. Pomimo tego, że może część z was tak patrzy i widzi, że ten król w ogóle nie ma żadnego legalnego ruchu, to paradoksalnie to król na F dwa jest w większym niebezpieczeństwie, ponieważ te wie-, ta wieża, skoczek i goniec są tak ustawione, że nie mogą tego króla w żaden sposób zaatakować. Natomiast tutaj już może grozić szach, potem jakieś podejście pionkiem, jakieś motywy matowe, no i to białe będą musiały uważać. Białe jednak zagrały najlepszy ruch w pozycji, czyli wieża A siedem, nastąpił szach, król sobie wrócił na F jeden, no i czarnym nie zostało nic innego, tylko zagrać F trzy, żeby ten pionek kontrolował dwa dodatkowe pola, no i jeżeli tylko uda się odebrać pole na F dwa, to to będzie Maciuś. Dlatego białe muszą tutaj być ostrożne. No i yy, trzeba tutaj było zagrać ruch wieża A sześć, co nastąpiło? Król sobie odszedł, no i wieża A siedem. Król sobie wrócił, no i białe musiały się zdecydować, co robić dalej. Czy chcemy powtarzać i potem szukać czegoś lepszego, czy chcemy zrobić jakąś kiwkę w drugą stronę. Należało zagrać wieża A sześć i w pewnym momencie po prostu tą wieżą jakoś przerotować, ewentualnie zagrać ruch skoczek B siedem, żeby atakować tego pionka. To był, powiedzmy, wygrywający plan. Skoczek B siedem i atak na tego pionka. Natomiast pan Jan, mając mało czasu, zdecydował, że tutaj zagra ruch skoczek B pięć i nagle mogą grozić jakieś maty. Ale niestety mata żadnego tutaj nie ma. To znaczy wieża C siedem, król zawsze gdzieś odejdzie i pogoniec C pięć akurat w tej konfiguracji mat będzie, tylko że tego pionka można spokojnie obronić. Możemy zagrać ruch skoczek E cztery.
Co ciekawe, dokładniejsze było król B sześć, ponieważ czarne i tak zagrają skoczkiem na E cztery i nie ma przed tym obrony. Natomiast gdy najpierw nastąpiło skoczek E cztery, to jak widzicie, komputer mówi, że jest remis, ponieważ można szachować, no i w zasadzie możemy dawać te szachy cały czas. Jest tutaj wieczny szach, a ucieczka w tę stronę nigdy nam nic nie da, bo skoczki zostaną wymienione. Natomiast grający białymi zagrał ruch wieża C siedem <laughs> i okazuje się, że w tym momencie nie ma żadnego ruchu. Grozi mat Na, na H jeden, ten skoczek zaczął kontrolować te, to pole, te pola są kontrolowane, więc grozi mat i nie mamy jak się obronić, ponieważ po takim ruchu może nastąpić hops, hops, skoczek na D dwa, tutaj F dwa, dorobimy hetmana i wygrywamy partię. Także jedyną opcją dla białego było poświęcenie swojej figury i przejście do pozycji, w której na dobrą sprawę to białe mają pionka więcej. I jeszcze białe mogą zbić tutaj na D cztery. Tylko problem jest taki, że jak zruszymy się tym skoczkiem, no to stracimy wieżę. I musimy grać taką pozycję, która jest przegrana. Dlatego tutaj białe zagrały wieżę F siedem, żeby atakować tego pionka, no i myślały prawdopodobnie, że wszystko będzie dobrze. Ale Aleksandra Botez znalazła, że ma tutaj jeden, jedyny wygrywający ruch. I jest to zagranie ruchu skoczek E cztery, ponieważ teraz nie można tego zbić, ponieważ po ruchu skoczek D dwa nie możemy, znaczy stracimy po prostu wieżę. Dlatego nastąpiło król G jeden, ale tutaj wieża spokojnie dała szacha, król odszedł, wieża C dwa, wieża zbije kolejnego pionka, kolejnego pionka, dlatego białe z braku laku już stwierdziły, dobra, to zbije tak, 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 tak. No i będą próbowały białe obronić tę pozycję. Jest to tylko jakość w zamian za skoczka i pionka, ale oczywiście wieża bije jednego pionka, nastąpiło odejście, wieża zaatakowała kolejnego, no i tutaj za kilka posunięć następuje D trzy, bicie, tutaj król sobie wrócił, ale po wieża A cztery białe się po prostu poddały, ponieważ gdziekolwiek odejdzie ten król, my podejdziemy swoim królem i w pewnym momencie zagramy wieżą w taki sposób, żeby tego pionka atakować. I tak oto Aleksandra Botez pokonała mistrza międzynarodowego. No i jak widzicie, każdy może wygrać z każdym. Nawet ja, jak kiedyś zagram z arcymistrzem na klasyku, będę próbował walczyć, no bo to pokazuje, że każdy popełnia błędy. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!